Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie czytanie lustro, kochani. Dawno lustra nie było. Jakoś ono mi tak umknęło, ale dzisiaj tak poczułam jakoś, że chciałabym to lustro zrobić. Wiem, że niektórzy z Was na nie czekają i bardzo lubią te czytania. Także robimy, patrzymy, kochani, co w energiach. Po tej stronie Wasze energie, po drugiej stronie energię Waszej osoby, kochani. Oczywiście, jak zawsze, te energie mogą się zamienić, także możecie je wziąć dla siebie tak, jak Wy to po prostu poczujecie. No dobra, to rozkładam już karty i patrzymy, co w energiach, kochani. Zobaczmy, jakie relacje nam się tutaj pokażą. No ja robię też z taką intencją te czytania zawsze, żebyście sobie zobaczyli, co w waszych duszach, kochani, gra. Bo czasami my też działamy na jakimś, wiecie, autopilocie i my też czasami w sobie nie potrafimy odczytać, dlaczego my jakoś działamy, co my robimy, jak my tutaj, co z nas wychodzi, coś jest dla nas nieświadome. I często te czytania lustra, one nam dużo też pokazują. Ja na przykład je bardzo lubię. Jeżeli chodzi o relacje, to bardzo lubię te czytania tutaj robić. One dużo, dużo pokazują, kochani. No dobra, już wtedy rozkładam. Wy jak nie chcecie oglądać rozkładania kart, przesuńcie sobie, kochani, proszę, suwakiem na dole dalej. Dobra. Co w waszych myślach? Poziom myśli. Co w myślach? Co, kochani, na poziomie serca? Co w sercu? Co w uczuciach? I jeszcze tendencje relacji. Jak to dalej? Co będzie dalej? Przyszłość tej relacji. Energie takie na przyszłość, kochani. Dobra, zobaczmy, co na spodzie talii. Energia tutaj tła dla Was. Słońce. Ok. I królowa monet. Ładna energia. Dobra. I teraz Wasza osoba, kochani. Co tutaj u Waszej osoby? Co u Waszej osoby, kochani? Jak to u Waszej osoby?
Jak Wy tutaj będziecie się przenikać tymi energiami. Zobaczmy, kochani, co w myślach u Waszej osoby myśli, co w głowie, co zaprząta myśli tej osoby. Uczucia, co w sercu, co w sercu, co w sercu. I co w zamiarach, co w przyszłości względem tej osoby. Może nie względem, ale względem Was. O, jak ta osoba to tutaj, co będzie dalej po prostu. Jakie energie na przyszłość. Dobrze. I energia tła u Waszej osoby to energia dziesiątki monet. I giermka monet. Ok. Już, kochani, zaraz będę odkrywać karty, będziemy patrzeć. No dobra, to zobaczmy, kochani, co w myślach. Co w myślach? U Was sąd ostateczny, ósemka kielichów i dziewiątka buław. Okej. Co w myślach Waszej osoby? As mieczy, król mieczy, okej. I sąd o wow, kochani, obydwoje macie sąd ostateczny. Obydwoje tutaj macie te dwie karty, okej. Dajcie mi chwilkę, bo muszę się tutaj przyjrzeć temu. Już mówię, kochani. Najpierw zacznę od tutaj, co na spodzie talii. Na spodzie talii słońce. Bynajmniej u Was. Mam wrażenie, że tutaj ta relacja gdzieś była właśnie relacją taką spełniającą dla Was. Było tutaj dużo radości, dużo zadowolenia, dużo takiego ciepła od tej osoby mogliście tutaj gdzieś dostać. Tutaj widzę naprawdę takie poczucie bycia na właściwym miejscu i takiego szczęścia i radości.
Także u Was ta energia tutaj jest. Nie wiem, kochani, do czego ją sobie możecie dopasować, ale Wy wiecie najlepiej. Ja Wam po prostu tylko czytam karty, a Wy dopasujcie sobie to tutaj, tą energię do Was. Ale no, pojawia się energia słońca, energia takiego zadowolenia. Słońce to też jest taką energią, silną energią męską, przyciągającą, taką ogrzewającą nas, takiego naprawdę poczucia takiego zadowolenia. Co u Waszej osoby? U Waszej osoby jest dziesiątka monet i giermek monet. Wiecie co? Tutaj jest pokazana energia rodziny, relacji takich rodzinnych, takiego spełnienia. To jest też takie karta takiego naszego dziedzictwa, <laughs> nie tylko kulturowego, ale takie dziedzictwo, które gdzieś z naszego rodu przechodzi z pokolenia na pokolenie. Tu też może chodzić właśnie o dobra materialne, jak najbardziej. Tutaj może chodzić o rodzinę, o spełnienie w tej sferze życia. Może być tak, chociaż jeszcze tego do końca nie wiem, to mi się może za chwilę w kartach gdzieś tam bardziej ukaże, że ta osoba też tutaj, ona ma gdzieś swoją rodzinę, ma swój dom i ta energia jest tutaj w energii tej osoby. Może ta osoba właśnie, to nie musi być tak, że on jest żonaty i ma żonę, chociaż może tak być jak najbardziej, bo ta energia tutaj tej rodziny, tego silnego domu, tej trwałości takiej i takiego sukcesu na tym polu tutaj jest. Ale to może się tyczyć, kochani, także waszego domu, waszej rodziny. I nie wiem, w jakich jesteście tutaj relacjach i do czego sobie to przypniecie, ale no taka karta mówiąca o tym, że to jest też dla mnie bardzo ważne, wiecie, że to jest, że to, co udało mi się przez całe życie zebrać, to jest dla mnie bardzo ważne i wartościowe. To jest taki mój skarb. No dobrze, zobaczymy, jak to dalej będzie się w tym czytaniu tutaj te karty, one będą się gdzieś tutaj, te energie przebijać w tym czytaniu na pewno, także będę, kochani, jeszcze dopowiadać. Już mówię, co w myślach. W Waszych myślach, kochani, jest, mam wrażenie, rozliczenie się z przeszłością i wydaje mi się, że tutaj Wy nie jesteście razem. Ja tutaj widzę, że to jest dla osób, które albo mają zamiar po prostu od siebie odejść, albo to są osoby, które właśnie się rozstaliście i tutaj jest takie odchodzenie właśnie od trudnego czegoś i to jest chęć taka poradzenia sobie ze swoim życiem, stanięcia na nogi. To jest takie, no obydwoje macie sąd ostateczny, także ja mam wrażenie, kochani, że to była mocna, może niedługotrwała relacja, ale to było coś znaczącego dla Was, coś, co stawia Was teraz przed ten sąd, że musicie przerobić ten temat po prostu. Nie można go tak zostawić i po prostu odejść od tego. Tutaj trzeba stanąć, tutaj trzeba się zastanowić, tutaj trzeba pomyśleć nad tym, co było nie tak, co było tak. Tu może chodzić normalnie o sąd, także jeżeli gdzieś są między Wami takie sprawy, czy właśnie rodzinne takie rzeczy, no to sąd jak najbardziej tutaj się pokazuje. I tutaj przynajmniej u Was jest chęć pozostawienia tego, co Wam nie służy i Wy czujecie się tutaj, no karta dziewiątki buław to jest karta wojownika, który jest poraniony. On stoczył wiele bitew i nie potrafi jeszcze, nie jest jeszcze gotowy, żeby działać i żeby naprawdę pozostawić coś ze sobą, ale on już o tym myśli i Wy o tym myślicie, o tym tutaj to przesłanie jest. Kochani, także no ja tutaj widzę jakieś relacje, które gdzieś tam się albo skończyły, albo się skończą i odchodzenie jest od tego, co nam nie służyło. U Twojej osoby widzę, mam wrażenie troszkę, że to może Wasza osoba tutaj, że to była gdzieś jej decyzja. Tutaj jest jakieś zakończenie, odcięcie się, król mieczy. To może być osoba spod znaku powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik, chociaż oczywiście nie musi, ale po prostu wspominam. I ta osoba tutaj, ona się odcina, ona się dystansuje, ale to jest w jej myślach. Czy to już nastąpiło, czy to nastąpi, tego nie wiemy jeszcze. To jest w jej myślach. W jej myślach jest też rozstrzygnięcie czegoś, takie, że trzeba porozmawiać. Ja tu mam jakiś plan, ja tu mam jakiś pomysł i coś tu muszę wykombinować, jakiś nowy początek, ale odcinając jedno, chcę dojść do pokoju, chcę dojść do zgody, ale tutaj ja się odcinam, ja tutaj myślę logicznie, ja nie daję się emocjom, gdzieś te emocje tutaj swoje chowam, przynajmniej ta osoba wasza tak tutaj ma, patrzę na wszystko z dystansu i Staję do tego osądu, tej relacji i zaczynam wnikać po prostu w to i przyglądać się temu może, co zrobiłem dobrze, co zrobiłam źle. U Was to samo jest, taka głęboka analiza i takie chęć stanięcia do tego i zmierzenia się po prostu z tym problemem. Odejście oczywiście, Ty chcesz tutaj odejść od tego, co Cię mocno gdzieś tam trapi. To są takie emocje trudne, trudne uczucia i chciałabyś iść dalej, chciałabyś coś pozostawić po Tobie, bo gdzieś tutaj ta relacja może, no jakieś zranienia tutaj były i coś tutaj bolało i widzisz, że no tu się musi, kochani, coś zmienić, ale Wy oboje tutaj stajecie, dużo o tym myślicie, dużo analizujecie. To nie jest tak, że ta druga strona, mam to gdzieś i po prostu sobie, wiecie, odchodzę i nic. Także są tutaj myśli, jest tutaj takie dużo u Waszej osoby jest takiego racjonalnego myślenia. No nie ma tutaj takiego, wiecie, rozczulania się nad sobą, jakichś tutaj emocji. No zobaczymy oczywiście, co w sercu tej osoby się pokaże, bo to jest głowa. Także w głowie jest dużo tych myśli, dużo tego takiego racjonalnego takiego myślenia i takiego chęci takiego wytłumaczenia sobie, wiecie, wszystkiego. Ale tak jakby coś tutaj powraca na tapetę, ta wasza relacja, może się spotkacie gdzieś po drodze, może coś tutaj was skłoni, że oboje musicie to stanąć do tego i to przerobić. Może właśnie chodzić nawet o sąd, kochani. No dobrze, to ja bym chciała zobaczyć, co w uczuciach, co w sercu. Zobaczmy, co u Was w sercu. U Was karta świata, dziesiątki mieczy i rycerz monet. Ok. U Waszej osoby dziesiątka buław. O, trójka mieczy, ok. I dwójka buław. No kochani, mi się to wydaje, <laughs> tak mi się wydaje właśnie, tak jak mówiłam, że tutaj no jest to relacja, nie była to relacja łatwa, wiecie, i najwyraźniej, tak jak mówiłam, ta relacja się zamknęła. Ktoś tutaj odchodzi, ktoś tutaj coś odcina, także tutaj jest decyzja po prostu pozostawienia tej relacji. Co w Waszych sercach? Ja mam wrażenie, że u Ciebie Tak jak i u Waszej osoby, no ja tutaj widzę ból emocjonalny jak najbardziej. Tu jest poczucie takiego, no, że to już koniec, że to jest koniec świata. Ja mam wrażenie, że po prostu świat i koniec i koniec. Zamyka się jakaś droga i moje serce jest naprawdę przebite tymi 10 mieczami. Już gorzej być nie może i boli mnie to. Gdzieś Wasze serce, mam wrażenie, szuka takiego w tym, takiej stabilności, takiej łagodności, ale nie może tego jakby znaleźć i wydaje mi się, że dla Was coś tutaj się zakończyło. Dla niektórych z Was, no widzę takie, że świat się kończy, kochani, że próbuję to trzymać w garści, próbuję ogarniać swoje sprawy, ale wolno mi to idzie, wiecie? Chcę, żeby te serce tutaj może się uleczyło. Zobaczymy, jak to dalej będzie, kochani, ale to wszystko idzie za wolno. Dla Ciebie to jest takie, no takie, ja mam wrażenie, że szukasz stabilności w sobie, żeby te uczucia, żeby to tak nie bolało już, wiecie? Coś się tutaj zamyka dla Ciebie. Twoje serce też widzę, że to była jakaś długa droga i to było coś naprawdę takie doświadczające Ciebie i no tutaj jest jakiś koniec, także no jest tutaj ból i jest takie, ale wiecie co, u Was to już jest tak, że czujecie, że to już jest takie apogeum i może być tylko lepiej, wiecie, i będę wychodzić na prostą, będę szła dalej do celu, będę szła powoli stawać na nogi i będę te moje serce tak uzdrawiać i powoli, powoli iść do przodu, żeby zacząć tą nową drogę, żeby tutaj coś nowego przyszło, bo to już gorzej być nie może. Co, kochani, u Waszej osoby? U Waszej osoby podobne są tutaj uczucia, wiecie? Tutaj widzę też takie, też jest druga, też jest dziesiątka pokazana. Tak jakbyście kończyli już ten cykl. To już naprawdę jest takie karty mówiące o tym, że ten trud już czas zostawić te trudy, wiecie? I te serce już tego nie chce nosić. I wasze serce tego nie chce. I serce waszej osoby też już tego nie chce. Serce waszej osoby, no jest tutaj naprawdę, mam wrażenie, ja tutaj widzę rozpacz, ja tutaj widzę, może nie rozpacz, wiecie co, ja tutaj widzę po prostu taką No jest ból emocjonalny u tej osoby, u Was tak samo. I to tutaj się pokazuje. Ta osoba, ale jej serce tutaj chce już to kończyć, wiecie? Chce kończyć z tym bólem i zaczyna dostrzegać nową drogę. Tutaj się pokazuje dwójka buław. Tutaj już jest planowanie, tutaj już jest chęć zaczęcia czegoś nowego. Ja myślę dopiero o tym, ja jeszcze nie jestem w stanie, wiecie? Tu są dwie drogi, ja nie wiem, którędy mam iść. Moje serce nie wie, co ma zrobić. Moje serce, jest tutaj dużo ciężkości, dużo bólu jeszcze. Wy ten ból już bardziej macie takie, mam wrażenie, troszkę oswojony, wiecie, a wasza osoba jeszcze nie, ale no tutaj coś nowego się zaczyna dla tej osoby i może nie zaczyna, ale jej serce chce już po prostu, mam wrażenie, tego uzdrowienia i wybrania jakiejś drogi. Tak jakby, no trzeba coś tutaj zrobić. Nie mogę dalej w tym siedzieć. Muszę zostawić ten ból, ten balast, to wszystko. Moje serce już nie powinno tego po prostu nosić wszystkiego, wiecie? I zaczynam tutaj coś dowidzieć. Ale u Ciebie to samo widzę. Też takie chęć pójścia naprzód, chęć pójścia do przodu. Może też u Ciebie jakaś nowa osoba się tutaj pokazać, gdzieś tutaj w pobliżu Ciebie. Chociaż, kochani, no nie wiem. Jeżeli to jest taka relacja, że ta osoba tutaj, chociaż mi się tu na razie nie pokazują inne osoby, gdzieś ma swoją rodzinę, że Wy tutaj nie byliście w związku takim formalnym, gdzieś tutaj była relacja taka, gdzie więcej tych osób było, to no może tak być, że tutaj no nie można już tego unieść, wiecie, to już za daleko może poszło, wiecie, i trzeba tutaj coś wybrać. I ta osoba tutaj, no już nie chce tego nosić, nie chce, bo to już jest za dużo, to za bardzo boli i no trzeba wybrać jakąś drogę, trzeba kogoś może wybrać. Także no ja Wam nie zazdroszczę, bo nie wygląda to naprawdę <laughs> sympatycznie. Tutaj jest, kochani, dużo takiego trudu i takiego bólu emocjonalnego. No dobra, to zobaczmy, co dalej. Okej. Dwójka kielichów. Okej. Okej. I co u Waszej osoby? Okej. No kochani, mimo tutaj tych trudów, bólów i <laughs> bolączek, no to ja tutaj widzę przyszłościowo, że Wy oboje no, macie chęć tutaj chyba na coś dalej.
U Was w zamiarach, w tym, co ma być dalej, czy jak widzicie dalej, to ja tutaj widzę pojednanie, nowy początek i chęć obdarowania kogoś miłością. To jest jedno zdanie, które bym tutaj do tego powiedziała. Może być też tak, że tutaj chodzi o kogoś nowego. Też tak może być, bo tutaj jest zupełnie nowa droga. Nowy głupiec mówi o właśnie zakończeniu tutaj tych bolączek, że tak powiem, i zupełnie pójście nową drogą. Może to świadczyć o poznaniu kogoś nowego, tak jak już mówiłam, ale może być też tak, nie chcę tu dobierać kart, bo do lustra raczej nigdy nie dobieram kart i chcę to zostawić taką pewną niewiadomą, tak jak mi się to tutaj pokazuje, że albo może być tak, że Ty poznasz kogoś innego i połączysz się z inną osobą i Twoje serce będzie gotowe ofiarowywać tą miłość tej innej osobie, a może i być tak, że to będzie nowa droga, nowy początek z tą osobą. Jak najbardziej to może być, bo tutaj są dwie karty. Sąd ostateczny też mówi często o powrotach, o tym, że ktoś wraca, że na nowo powstaje do życia, czy w naszych myślach i w waszych myślach to u obojga jest. Także może być też tak, że tutaj chodzi o to, że ten nowy początek macie w myślach i chcielibyście uleczyć te wasze serca poranione i w zamiarach jest tutaj dalsza droga, jest chęć połączenia, jest taka w was empatia i taka chęć okazania tej miłości tej drugiej osobie, jak najbardziej. Nowy początek, chęć pójścia w nową drogę, chęć połączenia się z drugą osobą, miłość, partnerstwo, związek. Jak najbardziej to u Was jest. Pięknie to wygląda naprawdę, bo tak jakbyście nie tracili mimo wszystko nadziei, że tutaj jest piękna energia, kochani, i to wygląda tak, jakbyście naprawdę mimo niepowodzeń, mimo tych tutaj zranień, tego końca jakiegoś, może to był właśnie koniec, że dobra, rozstajemy się, ale tutaj no jest takie we mnie, że chcę tej nowej drogi, chcę nowego początku, chcę się dzielić tymi uczuciami, chcę tego połączenia. No piękne karty, kochani, naprawdę pięknie obiecująco to z Waszej strony wygląda. Co u Waszej osoby? U Waszej osoby będzie taka, mam wrażenie, chęć działania, chęć taka też rozwiązywania konfliktu jak najbardziej. Widzę tutaj w tych kartach chęć takiego starania się, wiecie, chęć takiego Nie wiem też, czy dokładnie tutaj chodzi o Waszą osobę, wiecie, bo też mi się tutaj u Waszej osoby pokazuje nowy początek, as kielichów. As kielichów jest nową miłością, nowym początkiem, nowym chęcią zaczęcia wszystkiego od nowa i ta osoba, ona chce w sobie przezwyciężyć jakieś tutaj konflikty, które albo wewnętrzne ma, albo konflikty tutaj z Wami i zacznie tutaj na nowo kreować i manifestować nowy początek. I u tej osoby, i u Ciebie są nowe początki, nowa droga, miłość. I u tej osoby jest to samo. Chęć uzdrowienia tej relacji, chęć działania, chęć wzięcia spraw w swoje ręce i by zaczęło się coś na nowo. Także, kochani, powiem Wam, że tutaj no ten poziom tutaj serca no nie wygląda za dobrze, powiem Wam szczerze. I dlatego mówię, gdyby ten poziom serca wyglądał mi, że tak powiem, bardziej uczuciowo, że tak powiem, to bym przypisała ten cały dół do tego, że Wy się pogodzicie i będziecie razem, ale że tutaj tak jest trochę nie do końca dobrze, to może być tak, że te karty tyczą się nowych Waszych relacji, kochani. Może być tak i może być tak. Wy wiecie najlepiej. Ja jestem ciekawa, czy to z Wami rezonuje i czy Wy macie gdzieś tutaj jakieś nowe osoby na horyzoncie i nowe początki, które gdzieś macie zamiar iść. No, jestem ciekawa, jak to się u Was tutaj, kochani, jak to z Wami zarezonuje, czy w ogóle. Bardzo mnie ciekawi Wasza opinia, kochani, także jeżeli możecie tutaj krótko napisać, to bardzo bym Was prosiła. U Waszej osoby też nowy początek i chęć właśnie biorę się tutaj za to, co nie grało, działam i manifestuję nowy początek. Działam. A Ty tutaj ofiarujesz miłość. Nawet przychodzisz tutaj do tej drugiej osoby i ofiarujesz po prostu siebie. No kochani, bardzo interesujące czytanie, powiem Wam. Jestem ciekawa, jak to z Wami tutaj zagra. Ja robię też prywatnie te czytania. Jakbyście chcieli takie czytanie dla siebie, to napiszcie. W opisie filmu jest zawsze mail do mnie. No jestem ciekawa. No dobra, kochani. Ja oczywiście bardzo proszę o lajki, o subskrypcje, o komentarze. Dziękuję, że tu ze mną jesteście na kanale. No dobrze, to by było tyle. Zapraszam, kochani, na kolejne czytania i dziękuję za obecność tutaj u mnie na kanale.